Cześć, dzisiaj jest nasz ostatni dzień w Cluj i zabieramy Was na Street Food Festival. W Cluj spędziliśmy 2 tygodnie i tak oceniając to miasto, wydaje się bardzo przyjemne do mieszkania. Tak turystycznie to chyba nie ma tu za dużo co robić, wiecie, tu nie jest tak, że jak w Krakowie, że przyjeżdżasz i masz 100 kościołów, 50 muzeów i ogólnie możesz latać od zabytku do zabytku z jęzorem na brodzie przez 3 dni. Tu się po prostu przyjemnie mieszka, jest dużo knajpek, dużo parków, dużo takich miejsc fajnych dla mieszkańców. Ale no jutro stąd wyjeżdżamy, mam wrażenie, że zasiedzieliśmy się już tutaj troszkę, dlatego że zaczynamy poznawać miejscowych żuli. <laughs> Mogę tak powiedzieć? Chyba tak.
Żuli, Juliety jeszcze nie widzieliśmy.
Tak, dokładnie. Więc zdecydowanie jesteśmy tu już za długo. Wejście na teren tego festiwalu kosztuje po godzinie 16 25 lei od osoby. Pewnie głównie z tego powodu, że są koncerty. Wcześniej natomiast wejście jest za darmo. A jak wiadomo, za darmo to uczciwa cena. A na wejściu trzeba pokazać negatywny test albo szczepienie. Generalnie sprawdzają, czy spełniamy covidowe normy. Natomiast dzięki temu w środku nie trzeba nosić maseczek. W takich momentach zawsze czuję się jak małe dziecko, dlatego że obok jest wiele różnego rodzaju jakiegoś światowego jedzenia do wyboru, jakieś meksykańskie, hinduskie burgery, nie wiadomo z czego. Natomiast no jak kurczę widzę coś, co jest słodkie i wygląda na zdjęciu super, to ja po prostu nie mogę sobie tego odmówić. Asia zajada się tortilką z halloumi. Z czym jeszcze? Pozytywnie. Tu z tyłu jest scena, wieczorami odbywają się koncerty. Tych food trucków w ogóle jest tu mega dużo. To nie jest taki jakiś ściema festiwal, że postawiam wam 5 food trucków i powiedzą, że to jest street food festival. Ten food truck tutaj, o ten niebieski, to oni też mają w kilku innych miejscach w Cluj naleśniki, bo to są takie naleśniki sprzedawane takie do ręki. I nazywają się te naleśniki od nazwisk słynnych jakichś tam malarzy, typu, nie wiem, jakiś Picasso, Monet i tak dalej. A tu jeszcze w ogóle jest taki namiot, gdzie jacyś lokalni wystawcy sprzedają swoje rzeczy, na przykład kapelusze, nie wiem, sukienki, dekoracje, ozdoby. Asia ma cel upolować dzisiaj kapelusz.
Powiedziałam, że podoba mi się bardzo różnorodność, że jest prawie tyle samo opcji mięsnych, co wegetariańskich i wegańskich jest trochę mniej, ale też są. Są na słodko, na słono, są rzeczy alko, jest cały wagon nie alko z jakimiś smoothie. Bardzo fajnie pomyślane.
W Kluż spędziliśmy 2 tygodnie, no ja prawie całe 2 tygodnie, bo miałem dwudniową wycieczkę do Monachium. I mieszkając w centrum naprawdę da się to miasto polubić. W sensie ono jest takie po prostu przyjazne, jest dużo knajpek, dużo barów, dużo miejsc, w które można pójść. Raczej stworzone dla mieszkańców, bardziej niż dla turystów, co jest z punktu widzenia jednak mieszkańca dużą zaletą. Jakbym miał wyróżnić takie jedno miejsce, które mi się w Kluż najbardziej podobało, chyba jest to wzgórze, z którego była panorama i Itzy Garden, czyli miejsce takie właśnie z foodtruckami, napojami, leżakami. Po prostu jestem fanem takich miejsc, gdzie można sobie przyjść ze znajomymi, posiedzieć, wychillować, posłuchać jakiejś muzyki i po prostu odpocząć. Powiedziałem, że w tych ostatnich 2 tygodniach jeszcze byłem w Monachium. Miałem krótki wyjazd z pracy, bardzo fajny, natomiast bardzo męczący. Nie miałem totalnie czasu, żeby wtedy cokolwiek nagrać. Natomiast powrót samolotem z Monachium, a właściwie z Frankfurtu, bo miałem tam przesiadkę do Kluż, to był chyba najgorszy lot w moim życiu. Leciliśmy w potężnej burzy i po prostu w tym samolocie trzęsło tak niesamowicie, że trzymałem się wszystkiego, co było można, żeby się nie ruszało, i tak wyszedłem z tego samolotu blady, po prostu miałem żołądek pod gardłem. Zresztą zobaczcie sobie nagranie, jak z okna samolotu wyglądała ta burza. Następne 30 parę sekund więcej mi się nie udało nagrać, bo po prostu trzymałem cały czas torebkę papierową przy buzi. Naprawdę w życiu nie byłem na tak tragicznej karuzeli.
A w ogóle to, co jeszcze zauważyliśmy w Rumunii, co dla nas wydaje się dość niecodzienne, to to, że tutaj praktycznie w każdym miejscu, typu restauracja, bar, jakaś przestrzeń wspólna, można palić. Wszędzie są ustawione popielniczki i nie ma zakazów do tego, co dla nas myślę, że jest dość, dla nas mam na myśli osób, które większą część życia spędziły w Polsce, jest to dość niestandardowe. I przyznam szczerze, że mnie to na przykład dość wkurza, bo ja bardzo nie lubię, jak ktoś przy mnie pali. Natomiast no tutaj to po prostu jest traktowane za normalne. Nie ma znaczenia, czy obok siedzą dzieci, czy nie, po prostu w knajpie stoi popielara właściwie na każdym stoliku. W ogóle w takich miejscach, gdzie są foodtrucki, jedzenie z różnych zakątków świata, jedzenie czy też picie, bardzo przyjemne jest to, że właściwie bardzo niewielkim nakładem sił, krótkim spacerem i wydatkiem kilkunastu, kilkudziesięciu złotych można się przenieść w cudzysłowie do innego kraju poprzez właśnie kulinaria, czyli właściwie najlepszą część każdej podróży. Na przykład w tym momencie, Asia, gdzie jesteś?
Pozdrawiam ze słonecznej Hiszpanii.
No dokładnie, a w środeczku w papierowym kubku jest sangria. A co by było twoim wyróżnieniem w Cluj?
Ja bym daleko nie szukała i bym dała honorowe uczestnictwo w mieście Kluż-Napoka, naszej ulicy, przy której mieszkamy. San Innocentu coś tam chyba się nazywa. Razem z tym całym zaułkiem knajpianym, gdzie są chyba w sumie najfajniejsze restauracje. Tym przy średniowiecznym murze obronnym, w którym jak się bliżej podejdzie, to są skorupki muszelek. I nasz cały nocleg, i nasza sąsiadka, i Artunia, i no, więc myślę, że nasze okolice są najlepsze.
Mam właśnie smażone halloumi na nachosach, granacie i z ziołami i w takim miętowym lekko sosie. Asia poszła we frytunie z batatów.
Z parmezanem i pietruszką chyba, albo bazylią z pietruszką, coś takiego.
No, wygląda to spoko. Kluż właśnie pokazał nam, jak zrobić świetny food truck festival. Bardzo różnorodne food trucki z wielu miejsc. Do tego świetne strefy z hamakami, leżaczkami, dużo cienia, co jest bardzo istotne, jak na zewnątrz jest 30 parę stopni. Czyste toalety i przygotowane po prostu jest to naprawdę perfekcyjnie.
Jedyne, czego mi w takim miejscu brakuje, to to, że jakby się chciało spróbować wszystkiego, to naprawdę jest to nie do przerobienia. I szkoda, że na takie festiwale foodtrucki na przykład nie przygotowują sobie jakichś porcji mini, tak żeby móc sobie kupić i potestować smaki z różnych foodtrucków po prostu w małych ilościach. A trzeba jednak kupić całe porcje i to jest później, no w dwie osoby można się podzielić, ale i tak nie jesteś w stanie wtedy zjeść tego wszystkiego albo nawet chociażby części. Więc myślę, że super pomysłem byłoby właśnie zrobienie takich porcji, powiedzmy, testowych, które można sobie kupić gdzieś i po prostu sprawdzić, jak coś smakuje i czy chcemy do tego wrócić. Tak czy tak, jesteśmy z tego wyjścia bardzo zadowoleni. I chyba na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Żegnamy się z wami, żegnamy się z Cluj, a jutro jedziemy dalej w głąb Rumunii.